Dzień dobry, witam Was z czym? Tym widokiem. Za mną Tatry, przede mną Babia Góra. A ja znajduję się na granicy polsko-słowackiej, a dzisiaj przemknę rowerem szlak dookoła Tatr fragmentem od granicy polsko-słowackiej do Nowego Targu, czyli dzisiaj przede mną około dwudziestu pięciu kilometrów rowerowej przygody. Co na plus na samym starcie to na pewno fakt, że cała ta trasa jest wyasfaltowana. Jest to w formie y, takiej y, ścieżki rowerowej. Słuchajcie, nie przedłużam. Y, zapraszam Was na mój film ze szlaku dookoła Tatr, a przede wszystkim zapraszam Was do podziwiania cudownych panoram. Idea szlaku dookoła Tatr zrodziła się w ramach tutejszego euroregionu polsko-słowackiego, właśnie tutaj na pograniczu polsko-słowackim Orawa, Spisz, Podhale i obejmuje ona dwustu osiemdziesięciu, około dwustuosiemdziesięcioośmiokilometrową ścieżkę rowerową okalającą całe Tatry i przez Polskę, i przez Słowację. Tutaj przez Polskę jedziemy przez Nowy Targ, Hołów, dalej do Kacwina i przez słowacką stronę przez Bachledową, Tatry Wysokie, Tatry Niskie i Orawę i z powrotem do Polski. Czyli naprawdę jest to, słuchajcie, nie lada atrakcja i tutaj właśnie dzięki środkom unijnym udało się zrealizować taką inwestycję. Słuchajcie, szlak dookoła Tatr poprowadzony jest takim nasypem, dawnym nasypem kolejowym. Poprowadzona tutaj była linia kolejowa właśnie z Polski na Słowację do Trsteny po stronie słowackiej. Dzisiaj ta pozostałość kolei została wykorzystana, tory zostały rozebrane, a służy ona po prostu rowerzystom lub turystom pieszym. Dawne dworce z kolei, a to sobie pokażemy jeszcze w dalszej części filmu, zostały przekształcone w takie miejsca obsługi rowerzystów. No i słuchajcie, to co nade mną, czyli pogoda. Pogoda dopisuje niezmiennie. Słuchajcie, na szlaku dookoła Tatr mamy takie miejsca jak ze mną, czyli różnego rodzaju małe gastronomie, czasami po prostu zwykłe takie food trucki, przyczepki. No to naprawdę cieszy, bo widać, że ten szlak jest po pierwsze uczęszczany, a po drugie jest tutaj dobra infrastruktura dla rowerzystów, czyli na szlaku dookoła Tatr na pewno nie pozostaniemy, słuchajcie, głodni.
A tak jak mówiłem, zobaczcie, obok szlaku widać Babią Górę, jeszcze z pozostałościami śniegu i kawałeczek dalej na Pilsko, tak bardzo lubione przez narciarzy. Pilsko, również jeszcze z fragmentami śniegu. Dawna stacja kolejowa Podczerwone, tak jak już mówiłem, na szlaku dookoła Tatr dawne stacje kolei zostały po prostu przerobione na budynki użytkowe różnego rodzaju. Tutaj można się posilić, pewnie w sezonie można skorzystać z jakiejś toalety. O, dzisiaj widzę, że niestety jest nieczynne. Tutaj obok mamy parkingi dla rowerów, więc myślę, że jest to bardzo fajne, że właśnie takie budynki zostały zaadaptowane. Przy stacji mamy też krótką wystawę dwujęzyczną na temat właśnie historii tutejszej kolei. Słuchajcie, M O R Czarny Dunajec, M O R Podczerwone, czyli na szlaku dookoła Tatr. Oprócz właśnie tych dwo- wyremontowanych dworców kolejowych mamy również takie małe spontaniczne budeczki, takie szałasiki. Yy, zaraz tutaj wam dokładnie pokażę, jak to wygląda. Naprawdę fajnie, tutaj można śmieci powyrzucać, można sobie odpocząć. Ktoś ma jakąś kiełbaskę, to sobie również może yy, tutaj upichcić. Obok dźwięk bystrzów Dunajca. Naprawdę bardzo fajna sprawa, zobaczcie. Tutaj taki szałasik, jakaś tablica informacyjna. Naprawdę super sprawa, że szlak dookoła Tatr to nie tylko sama ścieżka wyasfaltowana, ale to również takie miejsca, które na pewno ułatwiają i przede wszystkim myślę, że umilają właśnie taką turystykę rowerową.
Słuchajcie, co jeszcze trzeba powiedzieć, to jest fakt, że trasa dookoła Tatr ma kilka wariantów po stronie Polski. Za mną tutaj wariant wierchowo-chochołowski. Ten wariant chochołowsko-wierchowy jest przede wszystkim bardzo widokowy. No, nie jest najłatwiejszy, gdyż pokonujemy prawie trzysta metrów różnicy wysokości, ale naprawdę yy, daje ogromną satysfakcję. Kilka takich ciekawszych podjazdów, kilka ciekawszych zjazdów. Naprawdę warto również skorzystać z tych innych wariantów szlaku dookoła Tatr i podziwiać też takie yy, mniejsze, mniej uczęszczane tereny Podhala i Podtatrza. Przede mną zostało już niewiele kilometrów do Nowego Targu, ale zanim do Nowego Targu zajadę jeszcze do jednego miejsca. Kolejnym wartym odwiedzenia miejscem na szlaku dookoła Tatr jest to miejsce, które jest za mną, czyli sanktuarium w Ludźmierzu. Warto zboczyć dwa kilometry z głównej y, trasy i właśnie zwiedzić tutejszy kościół. Kościół sam zbudowany został w trzynastym wieku, a jego powstanie przypisuje się cystersom.